Nawet dziesięć lat po rozpoczęciu produkcji Mazda C X siedem nie straciła na atrakcyjności wizualnej. Biorąc pod uwagę niski koszt, wielu może pomyśleć o zastąpieniu sedana crossoverem o sportowym charakterze. Przed zakupem należy jednak poznać kilka pułapek. Być może niska cena Mazdy C X siedem nie poszła na marne? Poniżej w artykule znajdziesz odpowiedź na to pytanie. W wieku dziesięciu lat nadal nie ma szczerze zgniłych Mazdy C X siedem, ale są kieszenie w miejscach wiórów lub innych uszkodzeń. Jeśli samochód nie został jeszcze zabezpieczony środkiem antykorozyjnym, zdecydowanie powinieneś to zrobić, szczególnie dolną i dolną część drzwi. Maskę i przednie błotniki można zabezpieczyć specjalną folią pancerną. Odporność antykorozyjna metalu i jakość lakieru w samochodach japońskich tradycyjnie są na średnim poziomie. Ale wyposażenie Mazdy C X siedem jest w porządku. Baza posiada już klimatyzację i sześć poduszek powietrznych. A skórzane wnętrze i wysokiej jakości muzykę Bose można znaleźć w dziewięć na dziesięć samochodów. Przed zmianą stylizacji monitor z ekranem dotykowym i kamerą cofania był montowany tylko w samochodach przeznaczonych na rynek amerykański. Po dwa tysiące dziewiątym roku C X siedem został także wzbogacony o najwyższej jakości muzykę Bose Surround Sound, automatycznie składane lusterka i system monitorowania martwego pola L C A. Opcji praktycznie nie ma, jedyną jest benzyna druga trzy turbo, dwieście trzydzieści osiem dwieście sześćdziesiąt kilometrów. Nieśmiałe próby rozszerzenia oferty o powolną, wolnossącą benzynę o pojemności dwa i pięć dziesiątych litra. sto sześćdziesiąt trzy kilometry nie zakończyły się sukcesem. A sto siedemdziesiąt trzy konny turbodiesel o pojemności dwa i dwie dziesiąte litra można zaliczyć do egzotycznych. Bardzo trudno znaleźć na rynku wtórnym Mazdę C X siedem z dwoma ostatnimi silnikami. Dlatego porozmawiamy o słynnym turbodoładowanym dwa i trzy dziesiąte litra, który został zapożyczony z Mazdy sześć M P S. Silnik pracuje dobrze nawet biorąc pod uwagę masę crossovera, ale był problem z niezawodnością. Obszary budzące duże obawy. Turbina, według opinii właścicieli Mazdy C X siedem, umiera nagle i często. Ale w rzeczywistości najczęściej jest to poprzedzone niewłaściwą pracą silnika z turbodoładowaniem i niską jakością konserwacji. Łańcuch rozrządu może rozciągnąć się na ponad pięćdziesiąt tysięcy mil. Sprzęgło V V T I. Pierwszą oznaką jest trzask przy uruchamianiu silnika, w późniejszych etapach dźwięk diesla. Jeśli zignorujesz ten problem, gwarantowany jest kosztowny remont. Przed zakupem koniecznie odsłuchaj silnik w cichym miejscu. Powinien działać płynnie i bez metalicznych dźwięków. Biały dym z rury wydechowej na biegu jałowym oznacza rychłą śmierć turbiny. Lepiej jest wybrać używany C X siedem z turbotimerem. Oznacza to przynajmniej, że poprzedni właściciel myślał o prawidłowej eksploatacji samochodu. Jeśli kupiłeś Mazdę C X siedem i nie wiesz, czy rura doprowadzająca olej do turbiny została wymieniona, koniecznie ją wymień. Nie jest to aż tak drogie rozwiązanie, a może uchronić przed przedwczesną awarią turbiny.
W przypadku stosowania oleju niskiej jakości lub jego rzadkiej wymiany, rzadziej niż raz na dziesięć tysięcy kilometrów, rura ulega zakoksowaniu, a następnie, nagle, pojawia się od pierwszego punktu na liście obszarów problematycznych. W przypadku silnika dwa i trzy dziesiąte zużycie oleju silnikowego wynosi do jednego litra na dziesięć tysięcy kilometrów. Ale niestety rzeczywiste zużycie dowiesz się dopiero po zakupie. Według opinii właścicieli Mazdy C X siedem możliwa jest nagła utrata oleju bez zadziałania czujnika. Dlatego zaleca się regularne, przynajmniej raz w tygodniu, ręczne sprawdzanie wymaganego poziomu oleju w silniku. W połączeniu z automatyczną skrzynią biegów moc silnika obniżono do dwustu trzydziestu ośmiu kilometrów, w przypadku manualnej skrzyni biegów do wszystkich dwustu sześćdziesięciu kilometrów. Ale mechanika jest rzadkością i częściej łączy się ją z dwa i pięć dziesiątych litrowym silnikiem wolnossącym po zmianie stylizacji. Krążą pogłoski o tuningu do od dwustu siedemdziesięciu do dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów, ale pojawia się pytanie, czy automatyczna skrzynia biegów wytrzyma takie obciążenie? Oszczędność paliwa. C X siedem ma doskonały apetyt, rzadko komu udaje się w mieście w trybie cichym spotkać szesnaście litrów. Również na autostradzie mniej niż od dziesięciu do dwunastu litrów nie będzie działać. Dlatego logiczne jest, że wielu właścicieli zaczęło konwertować swoje samochody na gaz. H B O dla Mazdy C X siedem nie jest tanie, od tysiąca dolarów. Najczęściej jest to B R C lub Zawoli, tańszy sprzęt odmawia prawidłowej pracy ze względu na charakterystykę wtrysku paliwa w danym modelu, wtrysk bezpośredni. Dzięki wysokiej jakości instalacji właściciele nie zauważają żadnych problemów z pracą Mazdy C X siedem na L P G. Oszczędność pieniędzy na paliwie wynosi około od trzydziestu do czterdziestu procent. Minimalne zużycie gazu w mieście wynosi piętnaście litrów gazu i od dwóch do trzech litry benzyny na sto kilometrów. Benzyna służy do chłodzenia wtryskiwaczy paliwa. Skrzynia biegów i napęd na wszystkie koła. Wybór rodzaju skrzyni biegów do Mazdy C X siedem nie wymaga długiego zastanawiania się. Istnieją tylko trzy możliwe opcje. Pierwszy, rzadka sześciobiegowa manualna. Drugi, japońska sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów Aisin jest instalowana w zdecydowanej większości C X siedem. Trzeci, po zmianie stylizacji zainstalowano pięciobiegową automatyczną skrzynię biegów w połączeniu z wolnossącym silnikiem o pojemności dwa i pięć dziesiątych litra. Wszystkie skrzynie są bardzo niezawodne, ale przy przebiegu przekraczającym dwieście tysięcy kilometrów naturalne zużycie nie zostało anulowane. Przed zakupem koniecznie sprawdź stan oleju na bagnecie. Czarny kolor i spalony zapach są powodem do odmowy zakupu samochodu lub znacznego obniżenia ceny. Podczas przełączania nie powinno być również żadnych wstrząsów. W dobrym stanie automatyczna skrzynia biegów zmienia biegi płynnie i niezauważalnie. Zgodnie z oficjalnymi przepisami serwisowymi Mazdy, wymiana oleju w automatycznej skrzyni biegów nie jest przewidziana. Aby jednak znacznie przedłużyć żywotność automatycznej skrzyni biegów, zaleca się częściową wymianę oleju co sześćdziesiąt tysięcy przebiegu.
Tylko bądź ostrożny przy wyborze rodzaju oleju. Często zdarza się, że nawet oficjalni dilerzy wlali niewłaściwy olej Mazda M V lub Mercon pięć, odpowiedni dla pięciobiegowej skrzyni biegów. Sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów Aisin wymaga homologacji J W S trzydzieści trzy zero dziewięć. Olej Toyota T cztery jest optymalny pod względem ceny i dostępności. Słabym punktem układu napędu na wszystkie koła w Mazdzie C X siedem są obie skrzynie biegów. Problem nie jest jednak globalny, ale wymaga stałej uwagi. Ciągle przeciekają, szczególnie z przodu. Wymiana uszczelek olejowych pomaga na krótki czas, od trzydziestu do czterdziestu tysięcy kilometrów. Jeśli podczas wymiany uszczelek olejowych pokryjesz wszystkie złącza dwóch połówek skrzyni biegów uszczelniaczem, możesz wydłużyć ten okres dwukrotnie. Ale jeśli chodzi o niezawodność, wszystko jest w porządku, zawodzą tylko wtedy, gdy następuje znaczny wyciek oleju przekładniowego. Po zmianie stylizacji problem wycieków został wyeliminowany. Podczas normalnej jazdy Mazda C X siedem posiada napęd na przednie koła, dopiero w przypadku poślizgu napęd na tylne koła załączany jest za pomocą sprzęgła. Umiejętność jazdy w terenie jest na przyzwoitym poziomie, ale bez fanatyzmu. Zimą duży prześwit i napęd na wszystkie koła dodają pewności na drodze. W przypadku przegrzania sprzęgło automatycznie się rozłącza. Wszystkie C X siedem z dwa i pięć dziesiątych litrowym silnikiem benzynowym miały tylko napęd na przednie koła. Bez napędu na wszystkie koła są też dwa i trzy dziesiąte turbo, tylko z rynku amerykańskiego. Zawieszenie Mazdy C X siedem. Podwozie radzi sobie całkiem nieźle na naszych drogach, choć jest trudne. Po zmianie stylizacji inżynierowie Mazdy dostroili zawieszenie, które stało się zauważalnie wygodniejsze. Względna sztywność jazdy i doskonałe prowadzenie pasują do sportowego ducha C X siedem. Przegub kulowy dolnego wahacza przedniego zawieszenia umiera przed cichymi blokami i można go wymienić tylko jako zespół. Kulibins wiedzą, jak to stłumić, więc istnieje luka w kierunku oszczędzania. Łożyska kół tylnych należą niemal do kategorii materiałów eksploatacyjnych i rzadko wytrzymują więcej niż sześćdziesiąt tysięcy mil. Ale amortyzatory służą regularnie przez od stu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Wsporniki przedniego amortyzatora wydają obce dźwięki, skrzypi i grzechocze. Co więcej, wymiana na nowe rozwiązuje problem na krótki czas. Rzemieślnicy nauczyli się robić specjalne plastikowe przekładki. Okazuje się, że jest tańszy niż wymiana i trwa długo. Układ kierowniczy i hamulce. Mazda prowadzi się wyraźnie i sportowo, a jednostka ta zwykle nie sprawia problemów. Nawet drążki kierownicze i końcówki nie będą musiały być wymieniane częściej niż raz na stu tysiącach przebiegu. Wspomaganie kierownicy i przekładnia kierownicza służą prawidłowo do dwustu tysięcy kilometrów, po czym może być konieczna renowacja. Koszt takiej pracy mieści się w rozsądnych granicach od stu do dwustu dolarów.
Z hamulcami jest trochę gorzej. Hamują doskonale, bez żadnych pytań. Jednak tarcze hamulcowe często ulegają przegrzaniu. I nie musisz wjeżdżać w kałużę z gorącymi hamulcami, aby to zrobić. Po zmianie stylizacji poprawiono odprowadzanie ciepła i problem zniknął. Dlatego dzisiaj nie jest to już istotne. Chyba że poprzedni właściciel zainstalował tanie analogi. Jeśli podczas hamowania poczujesz bicie w kierownicę, powal zniżkę na zakup kompletu tarcz hamulcowych. Drobne wady. Zaparowane reflektory to normalna rzecz w Mazdzie C X siedem. Lepiej wyeliminować tę wadę, w przeciwnym razie istnieje ryzyko awarii ksenonowej jednostki zapłonowej z powodu wilgoci. Można to zrobić za pomocą dwóch dodatkowych otworów wentylacyjnych i rur wydechowych. Rury muszą mieć wewnątrz element filtrujący, aby zapobiec przedostawaniu się zanieczyszczeń do wnętrza reflektora. Poszukaj szczegółowych instrukcji na forach Mazdowodów. Ciągłe nagrzewanie się tylnych świateł często powoduje topienie oprawek żarówek. Lepiej jest wcześniej zainstalować żarówki L E D, aby zapobiec wystąpieniu problemu. Sonda lambda lub czujnik tlenu nie są szczególnie trwałe. Oznaki awarii: trakcja zanika, obfity biały dym z rury wydechowej, zwiększone zużycie benzyny. Można to wyleczyć jedynie poprzez wymianę. Konkluzja. Mazda C X siedem zachwyca pod wieloma względami. Wygląd, przestrzeń, dynamika, bogate wyposażenie. A wszystko to oferowane jest na rynku wtórnym za niewielkie pieniądze, w porównaniu do kolegów z klasy. Ale nie powinieneś kupować tego samochodu za ostatnie pieniądze. Zdecydowanie potrzebny jest margines bezpieczeństwa. Jeśli uda Ci się znaleźć dobrze utrzymany egzemplarz z prawidłową obsługą, to możesz przejechać od pięćdziesięciu do stu tysięcy kilometrów i cieszyć się udanym zakupem. W innych przypadkach Mazda C X siedem może stać się piękną ciężarówką. Osobnym przypadkiem jest C X siedem po zmianie stylizacji. Producent wyeliminował wiele niedociągnięć, ale cena takich samochodów nie jest już tak kusząca. Dlatego jeśli jesteś fanem tego modelu, lepiej przepłacić i wybrać samochód z dwa tysiące dziesiątego roku. Łatwiej będzie znaleźć taką Mazdę w dobrym stanie, a dodatkowo pozbędziesz się wielu ogólnych chorób.